Moje drogie, dzisiaj spotykamy się z Wami w mojej kuchni, ponieważ ja zamierzam zrobić ciasto i chcę pokazać Wam ten bardzo fajny przepis. Naprawdę ciasto smakuje wyjątkowo, a jest bardzo łatwe w wykonaniu. Będzie to ciasto sezonowe nawet, ponieważ będziemy do tego używać maku. Jest ono moje ulubione tak naprawdę i ja go robię niezależnie od pory roku, ale wiecie, teraz jest taka przedświąteczna pora i mak jak najbardziej nam będzie do tego tutaj służył. Dobra, ja się zabieram do roboty. Przepis znajdziecie także w opisie tego wideo. A jeszcze przed tym, jak ja się zabiorę do roboty, proszę postaw like pod tym wideo, ponieważ bardzo to pomoże w rozwoju dla mojego kanału. Dziękuję Ci bardzo. Dobra, już teraz pokazuję, co ja mam tutaj. Mam mąkę, już ją, jak widzicie, przesiałam. Czasami nawet, wiecie, jak jestem w pośpiechu, to nie przesiewam tej mąki i tak od razu ją tutaj daję, bez przesiewania. Będę też potrzebowała trzy jajka. Mam tutaj przy sobie już mak. Tak naprawdę kupiłam ekologiczny, ale to nie jest całkowicie obowiązkowe. Powiem Wam, że mam masło tutaj. Będę go podgrzewać na patelni, ponieważ chcę, żeby ono było takie roztopione, żeby to się łatwiej mi mieszało. No i oczywiście proszek do pieczenia nam będzie tutaj potrzebny i takie może coś, co wyróżnia to ciasto od innych, to tutaj ja wykorzystuję właśnie takie zagęszczone mleko. I ono może być słodzone, może być niesłodzone. Bardzo mi jest trudno znaleźć tak naprawdę niesłodzone w sklepie tutaj w Polsce. Nie wiem, na Litwie też tego nie ma. Dlatego ja kupuję słodzone i po prostu później nie dodaję już więcej żadnego tutaj cukru. Tutaj to opakowanie mi zostało jeszcze po tym, jak ja robiłam poprzednie swoje ciasto i powiem Wam, że połowa jeszcze tutaj tego jest i myślę, że na to ciasto mi tego wystarczy, ponieważ ja nie lubię, gdy jest bardzo słodkie. Powiem Wam, że takie opakowanie tutaj jest większe, pięćset trzydzieści gramów. Tak, wiecie, pół tego opakowania, żeby nie było aż za słodkie, ale możecie zawsze spróbować, jak to Wam smakuje, jak już będziemy mieć ciasto gotowe i jak chcecie, można dodać po prostu troszkę więcej tego cukru. No ale ja Wam radzę za każdym razem dodawać mniej, ponieważ to będzie po prostu, wiecie, wpływało lepiej i na Wasze zdrowie, taki bardziej wyrafinowany smak w tym będzie. W ogóle dlaczego ja bardzo lubię ten przepis? Ponieważ, a jeszcze zapomniałam umyć ręce, zawsze zanim zaczniemy robić jedzenie, ja tutaj po prostu dotykałam do statywu, ruszałam różne rzeczy, zawsze myję ręce. I wracam już z czystymi rękoma. I dlaczego ja bardzo lubię ten przepis? Dlaczego? Ponieważ on jest bardzo łatwy. I nawet ja tutaj <laughs> nie mam żadnej kolejności, według której coś z czymś mieszam i coś dodaję. Po prostu bierzemy wszystko, co mamy, w sensie to, co jest potrzebne i mieszamy to jedno z drugim i nie trzeba jakichś tutaj, wiecie, wymyślać nie wiadomo czego. Dobra, jajka mam, teraz dodaję do tego mleko zagęszczone. To postało mi troszkę w lodówce przez jakiś czas, muszę go od nowa wymieszać, ale tak naprawdę mleko zagęszczone to ma do siebie, że ono się nie psuje. No może jeśli kilka lat przytrzymacie w lodówce, to wtedy, Ale jak tutaj z kilka tygodni temu robiłam to ciasto, powiem Wam, że to jest teraz nasze ulubione ciasto. Ja jeszcze je mrożę później, pokażę Wam, a może i nie, prosto opowiem Wam, że jak już ono jest takie upieczone, wystygnie, ja je po prostu na kawałeczki pokroję i do zamrażarki. I powiem Wam, że bardzo fajnie jest, gdy idziemy do pracy, rano można po prostu dostać, rozegrzeć w piekarniku albo po prostu dzień przed, żeby ono przyszło do siebie, <laughs> żeby stało się normalne. W każdym bądź razie to jest taki mój trik na to, aby jeść więcej takiego, wiecie, robionego, własnego, dobrego jedzenia. Czasami je zamrozić. I zobaczcie, takie coś tutaj mieszam, chyba nie wygląda bardzo dobrze. W każdym bądź razie będzie to lepiej smakowało nam za jakiś czas. Powiem Wam, że myślę, że otworzę to chyba nowe opakowanie mleka, dodam troszeczkę więcej, ponieważ to ciasto będzie duże i myślę, że troszkę za mało nam tutaj jest tego mleka. O, to jest takie mniej gęste, ale tak naprawdę troszeczkę. Dobra, teraz ja to troszkę tak wymieszam i powiem Wam, że można wziąć do tego oczywiście szpatulkę, zaraz ją wezmę i teraz jeszcze rozegrzeję nasze masło i doleję tutaj masła. I wtedy już będziemy dodawać takie bardziej sypkie elementy naszego ciasta. I biorę patelnię, mam tutaj masło, tutaj jest dwieście pięćdziesiąt gramów, ale jak widać ktoś już tutaj to jadł, więc myślę, że nam wystarczy. Myślę, że z dwieście gramów tego masła będzie ok. W ogóle powiem Wam, że przepis na to ciasto moja siostra znalazła u litewskiej prezenterki. Tam właśnie przyszła jakaś taka pani i ona pokazywała, że jej babcia właśnie robiła i wysyłała im to ciasto do U S A, bo ich rodzina się tam przeniosła i takie ciasto, nie wiem, pocztą to wysyłała im czy jak, nie wiem. Ale właśnie, że taki sentyment miała i powiem Wam, że nam się ono też bardzo podoba, bardzo nawet. Dobra, z tym masłem to widzę, że muszę jeszcze się uzbroić w cierpliwość. Troszkę to zajmie. No i dopóki czekam na to masło, może coś Wam tutaj jeszcze opowiem. Powiem Wam, że dzisiaj przyjechała do nas choinka. Jeszcze stoi na zewnątrz, musimy ją jakoś wnieść i postawić. Powiem Wam, że w weekend, w sobotę, to była chyba, to było szóstego chyba grudnia, byliśmy w sklepie, żeby kupić choinkę. I powiem Wam, że ja nigdy nie wiedziałam, że tak dużo osób naraz chce kupić choinkę. Jakoś mi się wydawało, że wcześniej, w sensie w poprzednie lata, ludzie kupowali te choinki troszkę później. No my kupujemy wcześniej, bo ja chcę może jakieś wideo, coś tam nagrać przy tej <laughs> choince, dlatego, ale i tak za późno już jakoś zabraliśmy się za to w tym roku. Jednakże, no tak dużo osób było przy tych choinkach, że w końcu pojechaliśmy do innego sklepu, bo to nie było możliwe kupić w Obi, jak zawsze kupujemy tutaj obok domu. W każdym razie choinkę już kupiliśmy i nie mogę się doczekać, aż będę ją dekorować. Zawsze lubiłam dekorować choinki. Nie wiem, jak wy lubicie dekorować, czy nie. Ok, już chyba masełko tutaj już jest gotowe. Jakoś dużo tego masła będzie. W każdym razie, jeśli masła u nas za dużo, po prostu dodamy więcej mąki i będzie u nas więcej ciasta. Ok, już tutaj to wszystko łączę razem.
Powiem Wam, że nagrywać przepisy, robienie przepisów i gotowanie jest bardziej wymagające tak naprawdę, ponieważ jestem w kuchni, w miejscu, które dzielę z kimś innym też i jeśli ta osoba położyła coś nie na miejsce, to ja nie mogę tego znaleźć, <laughs> gdy nagrywam dla Was przepis i jestem wtedy nie bardzo niezadowolona, powiem Wam, ale myślę, że tym razem jakoś mniej więcej to się udaje. No znalazłam w końcu tą szpatułkę, bo szukałam ją właśnie i nie mogłam jej znaleźć. I teraz już jak mam tutaj wszystko razem, to dodam mąkę. Fajnie jest to, że przesiałam ją wcześniej, bo zwykle to jest zawsze problem. Dodaję ją, najlepiej w sumie dodawać tę mąkę tak po trochę, po trochę, żeby ona nam się tutaj... No pewnie Wy sami wiecie, dziewczyny, jak tam dodawać tę mąkę. Ja nie jestem takim super ekspertem. Ja robię tak, jak, tak jak mi się zechce tego dnia. Czasami od razu wszystko dodam i później mam problem z tym do wymieszania, a czasami po trochu. Powiem Wam, że też jeden raz dolałam po prostu wody do tego ciasta i też dobrze mi wszystko wyszło. Ja już wyobrażam, jakie niektóre osoby mi napiszą komentarze, że jestem nieprofesjonalny, pokazuję Wam tutaj przepis i swój, i swój sposób gotowania. Jednakże u mnie to się sprawdza. I powiem Wam, że pokazuję Wam to wszystko, co się sprawdza u mnie. Jakieś jest bardzo gęste te ciasto. Chyba i prawda, dodamy zaraz troszkę tutaj wody, Wam pokażę, że to jest możliwe. Aha, zapomniałam proszek do pieczenia. No, najważniejsze. Pamiętam, jak jeden raz gotowałyśmy razem z moją siostrą, wtedy nie nagrywałyśmy tego niestety, ale ja coś otworzyłam, chyba mąkę czy coś i to tak wysypało mi się w twarz po prostu i sobie pomyślałam, super byłby moment do nagrań. W każdym bądź razie, gdy robisz to później na nagranie, to nigdy taki efekt no śmieszny nie wychodzi, ale żeśmy się pośmiali trochę. I powiem Wam, że no jakoś gęsto, gęsto, może jednak tego masła mogłoby być i więcej. Chociaż chyba tutaj problem jest w tej szpatułce, chyba muszę wrócić do łyżki tak naprawdę. Właśnie, przecież to nie naleśniki są. Tak naprawdę, dziewczyny, to ja tutaj tak specjalnie Wam robię ze śmiechem trochę, tak pół żartem, pół serio ten przepis pokazuję. Ja mogę i bardziej poważnie go robić tak naprawdę, po prostu mi jest to śmieszne. Gdy ja robię, ja zawsze mam wtedy dobry humor i wtedy nasze ciasto, nasze jedzenie smakuje lepiej, jak mamy dobry humor, gdy go robimy. Ja też dodaję więcej maku, ja lubię tak prawie całą szklankę. W ogóle ja wszystko mierzę takimi szklankami, nie wiem jak wy mierzycie, ja mam też wagę tam, ale ja z tego nie korzystam, no bo to zbyt dużo czasu zajmuje, jak wszystko tak idealnie ważyć. Ja dużo rzeczy robię też na oko, gdy gotuję. No po prostu szybciej, wiecie dziewczyny, ja jestem za to, żeby oszczędzać swój czas na inne rzeczy, tak? A tutaj to to szybko sobie zrobić. Powiem Wam, że w końcu chyba nie jest to aż takie gęste. Gdy mieszam łyżką, to jakoś lepiej to czuję.
Tutaj i to, co jeszcze chciałam Wam powiedzieć. Ja znam trzy przepisy, trzy, na trzy ciasta i powiem Wam, że one wszystkie smakują bardzo dobrze i dlatego wszyscy myślą, że jestem super szefem, ale tak naprawdę ja znam tylko trzy przepisy. Ja to mówiłam też w pracy, bo jak zrobiłam swoje tiramisu, też dziewczyny, ja mam taki fajny, ups, mam taki fajny przepis na tiramisu też na swojej stronie, tutaj na YouTubie. I powiem Wam, że wszyscy myślą, wow, ale Violeta umie gotować. No nie, ja znam tylko trzy przepisy i tyle. I wszystko. Po prostu one dobrze smakują. W tym jest cały sekret. I powiem Wam, że w tym jest fajnie bardzo. I tak warto żyć i to robić nie tylko w kuchni, nie tylko z naszymi przepisami, ale po prostu te rzeczy, co my wiemy, te rzeczy, które potrafimy zrobić, to musimy je zrobić i umieć je robić bardzo dobrze i wtedy wszyscy będą, wow, jesteśmy po prostu fantastyczne. <laughs> Mi jest po prostu śmiesznie to, że ja znam te trzy przepisy. Nie, naprawdę znam tylko trzy. Chociaż jeśli będę dla Was częściej coś tutaj pokazywać, może jeszcze kilku jakichś nowych się nauczę, to zawsze nie jest wykluczone. Także powiem Wam, że moim sekretem w gotowaniu jest ogarniać kuchnię na bieżąco, ponieważ potem, jak już zrobimy wszystko i chcemy ogarnąć kuchnię, to po prostu ja zawsze mam depresję, gdy to widzę. I dlatego zauważyłam, że jak troszkę ogarnę pomiędzy, to jest wtedy lepiej. Jednakże myślę, że dodajmy troszkę wody, ponieważ ciasto jest troszkę u nas za gęste tutaj. I teraz będziemy mogli, można troszkę jeszcze dodać tego mleka zagęszczonego oczywiście. Ups. I teraz ja po prostu wszystko to dobrze wymieszam. Dobra, i teraz myślę, że to wygląda lepiej. Nie powinno być takie bardziej gęste niż to, może być bardziej rzadkie. Oczywiście, jeśli dodajecie więcej masła, to będzie bardziej u Was rzadkie. Można także dodać wody, jak ja. Ja już to nie pierwszy raz robię, powiem Wam. Naprawdę. I teraz biorę swoją formę do pieczenia. Kupiłam ją kiedyś taką bardzo szczególną, specjalną, no bardzo mi się ona spodobała, tyle, że powiem Wam, że nie jest ona <laughs> aktualna przez większą część roku. Jest ona aktualna i dobrze wygląda tylko w grudniu, więc teraz po prostu korzystam z niej na maksa. Biorę też papier do pieczenia i przerzucam teraz tutaj wszystko do tej swojej formy. A raczej tak przelewam. I także będziemy mogli udekorować orzeszkami górę naszego ciasta. Dobra, ciasto my już mamy. Teraz muszę zobaczyć, czy ja mam jeszcze jakieś orzechy, bo coś mi się wydaje, że ja wszystko zjadłam. Zaraz zobaczę. Znalazłam jakieś resztki migdałów. Powiem Wam, że teraz ja kupuję orzechy tylko ekologiczne. Tutaj nie wiem, jakieś jeszcze dawne, ale skosztowałam je dobrze, nie są gorzkie, więc po prostu tak tutaj sobie wykładam. Można tutaj różne piękne kształty z tego zrobić, jakąś śnieżynkę. Także bardzo lubię włoskie orzechy tutaj dodać. Więc w zależności od tego, laskowe też. O, ja chyba najbardziej lubię laskowe. Ale w zależności od tego, co macie dostępnego. Ja bardzo lubię laskowe orzechy, więc je zjadłam. Więc już teraz nie mam.
Później powiem Wam, że gdy ja jem to ciasto, ja bardzo lubię mieć przynajmniej jeden orzeszek, więc dlatego ja tych orzeszków tutaj kładę zawsze więcej. No i ostatni tutaj wyląduje, może ten przełożę tutaj. Wszystko wyrównamy, żeby u nas było porówno z każdej strony. Tak. I teraz to idzie do piekarnika. I temperatura piekarnika powinna być niewysoka, około sto trzydzieści pięć stopni i zostawiamy nasze ciasto tam na dwie godziny. Tak, po prostu w ten sposób ono będzie takie też miękkie i nieprzesuszone w środku. Powiem Wam, że ja ustawiam zawsze przypomnienie w telefonie, żeby za dwie godziny, e, tak naprawdę za godzinę go sprawdzam i później jeszcze raz za dwie, ponieważ inaczej bez przypomnienia w telefonie mogę o nim zapomnieć. Ja nie chcę po prostu no, zmarnować <laughs> swoją pracę, którą tutaj tak dużo czasu na to poświęciłam. No chociaż nie bardzo dużo, ale w każdym razie zawsze coś na to poświęciłam, więc chcę być pewna, telefon mi zadzwoni i później zobaczymy i spróbujemy to ciasto razem. I pokażę Wam także swoją stylizację dzisiejszego dnia. Powiem Wam, że zakładam to zawsze, gdy nie wiem, co mam na siebie włożyć, ponieważ to jest bardzo wygodne, zawsze wygląda dobrze. Koszula byle jaka może być. Tutaj ja mam w niebieskim kolorze. Kupiłam ją na wyprzedażach między innymi w zeszłym roku i bardzo dobrze mi się sprawdza na takie mniej może oficjalne momenty, albo w paski jeszcze mam taką, ponieważ gdy mam białą koszulę na sobie, no to ona już taka, wiecie, bardziej oficjalna, bardziej taki ma jednak już styl biurowy w moim pojęciu, ale oczywiście może być także zakładana i też na co dzień, po prostu wygląda ona już tak bardziej poważnie. A jeśli chcę w taki bardziej spokojny, zrelaksowany sposób, no to mi ta niebieska się podoba bardziej. Mam tutaj na sobie dżinsy. Powiem Wam, że Wy możecie odtwarzyć taką samą stylizację, na przykład do pracy. Jeśli nie chcecie dżinsy zakładać do pracy, to po prostu wybieracie jakieś spodnie w byle jakim kolorze, tak? No pewnie ciemniejsze teraz na zimę będziecie wybierać. No i w ten sposób. Powiem Wam, że także dodałam tutaj taki kolorze brązowym, w naturalnym kolorze pasek, ponieważ według mnie ten kolor najlepiej się łączy z jeansami. No bo jeansy, one mają w sobie takie właśnie szwy w bardzo podobnym kolorze i to tak fantastycznie się łączy i te kolory też dobrze ze sobą współgrają z błękitnym, tak? No i z granatowym oczywiście także. No i mam na sobie kapcie. Powiem Wam, powiedzcie dziewczyny, jakie kapcie Wy macie na sobie, jakie zakładacie. Ja mam takie Uggs kapcie, no i mój partner cały czas ze mnie się śmieje, że ja mam kapcie jak u babci.
No, a mi się takie bardzo podobają, sprawdzają i zobaczcie, nie są to klapki, no bo klapki są niezdrowe dla naszych stóp, dla naszych nóg. Ja mam takie, które się trzymają na nodze. Dajcie mi znać, jakie Wy macie buty. Czy Wam też wydaje się, że te moje <laughs> są takie babcine bardzo? Dobra, pewnie otrzymam dużo komentarzy, że one są babcine dla Was też. W każdym razie mi się one bardzo podobają i na razie nie planuję je zamienić na żadne inne. No bo to już jest druga para. Tak naprawdę ja mam jeszcze jedną parę. Te mam też i bardzo mi się one podobają. I dwie godziny później już jesteśmy gotowi i ciasto już jest na stole. Zobaczcie, wygląda tak. Myślę, że wygląda bardzo dobrze, pachnie też bardzo dobrze. Nie mogłam się doczekać, bardzo chcę już spróbować. I zobaczcie, że odkrajam sobie taki kawałek, żeby mieć jak najwięcej orzeszków na swoim talerzu, swoją porcję. Zobaczcie, przygotowałam też sobie napar z rumianka i będę to próbować. Chyba jeszcze jest gorące. Jest naprawdę takie fajne, wilgotne, miękkie w środku. Naprawdę bardzo dobre. Tak naprawdę to ciasto mogło być troszkę słodsze, więc jeśli lubicie, gdy jest słodko, to po prostu dodajcie więcej tego mleka słodzonego. A tak naprawdę mi się podoba. Ja myślę, że dodam jeszcze tutaj cukru pudru i tak naprawdę moje ciasto już jest gotowe. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Piszcie mi w komentarzu, czy wypróbujecie ten przepis i jeśli tak, to też napiszcie mi, czy udało Wam się, czy smakuje Wam takie ciasto. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnych wideo. Pa, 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 pa.